Cześć, w tej gierce znów jestem dobrym towarzyszem. Mam nadzieję, że tym razem uda się znaleźć impostora. Oj, oj, zabili mojego wspólnika. Gdzie, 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 gdzie jesteście koledzy? Ja F O dwa, ciało jest w elektryku, ja w weapons F O dwa, czyli oszustem jest czarny. Kurde blaszka, wyrzuciliśmy naszego przyjaciela. Muszę coś z tym zrobić. Wezwę emergency meeting i tym razem się nie pomylę. Co? Co? Musimy kogoś wyrzucić, bo przegramy, moi kochani wspólnicy. Wystarczy, że zabiję jednego z nas. To biały. Dobra, kto pierwszy, ten lepszy. O! Tak jak mówiłem, tym razem się udało. Trochę fart. A ty młody nie jedz ciastek i dbaj o zęby, się masz.